Jak narcyz ogląda filmy o narcyzie. Pierwszy raz. Ogląda do połowy. Myśl w głowie, to nie o mnie, to o moich byłych. Wszyscy byli chorzy, ja normalny. Przewija fragmenty, które brzmią znajomo. Przypadek, zawsze przypadek. Emocja, lekka irytacja. Refleksja, zero. Komentarz. Nie zgadzam się, wrzucacie wszystkich do jednego worka. Drugi raz. Ogląda cały. Coś zaczyna uwierać, ale duma wchodzi na tryb ochronny. Myśl w głowie. Autor nie zna tematu. Ja bym to lepiej wyjaśnił. Emocja. Złość podszyta wyższością. Komentarz. To bardzo uproszczone. Prawdziwy narcyzm wygląda inaczej. Trzeci raz. Ogląda w ciszy. Już nie komentuje faktów, komentuje intencje. Myśl w głowie. Ten kanał manipuluje ludźmi, trzeba to zatrzymać. Emocja. Zagrożone ego. Komentarz. Autor ma ewidentnie problemy i projektuje je na innych. Czwarty raz. Tego nikt nie przyznaje. Wysyła film komuś innemu. Zobacz, to idealnie o twoim byłym. Uff, to nie ja, nigdy ja. Puenta. Narcyz nie ogląda takich filmów, żeby coś zrozumieć. On ogląda je, żeby sprawdzić, czy ktoś go właśnie demaskuje. I dlatego cisza w komentarzach mówi więcej niż krzyk. Obserwuj rozbite wersy.